Było to 8 lub 9 maja 1945 roku. Do Książa przybył specjalny oddział NKWD, jeden z wielu, jakie posuwały się za frontem w poszukiwaniu ludzi, dokumentów, broni, które mogły mieć wartość dla Związku Radzieckiego. Jakie zadanie miał dowódca tego oddziału? Czego miał szukać w zamku i co znalazł? Rozpoczynał się najciekawszy i najbardziej nieznany okres w 700-letniej historii Zamku Książ. Jakich skarbów szukały specjalne grupy radzieckie? Otóż tuż za frontem posuwały się specjalne oddziały tajnej policji NKWD i kontrwywiadu z zadaniem znajdowania ludzi i przedmiotów ważnych dla Związku Radzieckiego. Najważniejszą była grupa pułkownika Klimowskiego, która wykonywała najważniejszą misję końca II wojny światowej. 25 kwietnia 1945 roku wojska dwóch frontów, pierwszego białoruskiego dowodzonego przez marszałka Żukowa i pierwszego ukraińskiego marszałka Koniewa, połączyły się na zachód od Berlina, zamykając w okrążeniu garnizon. Rozpoczynał się ostatni etap bitwy o stolicę III Rzeszy. Było oczywiste, że lada moment żołnierze Armii Czerwonej dojdą do kancelarii Rzeszy, gdzie ukrywał się Adolf Hitler. Stalin żądał jak najszybszego wyjaśnienia losu Führera.
2 maja koło południa żołnierze 5. Armii Uderzeniowej wkroczyli na teren ogrodu Kancelarii Rzeszy. Jeńcy mieli pomóc w identyfikacji zwłok i schwytanych oficerów. Wiceadmirał Hans Erich Voss, który jako oficer łącznikowy admirała Dönitza do końca przebywał w bunkrze kancelarii, krzyknął: tam jest ciało Hitlera. Wskazywał na zwłoki mężczyzny na dnie basenu, w którym nie było wody. Jednakże po pewnym czasie Voss zaczął mieć wątpliwości. Zwrócił uwagę, że na nogach trupa były pocerowane skarpetki. Hitler znany był z pedantyzmu i schludności. Bez wątpienia nie mógł mieć takich skarpetek. To nie jest Hitler, powiedział Voss po dłuższym namyśle. Miał rację. To nie były zwłoki Hitlera. Znaleziono zwłoki sobowtóra, Gustawa Wellera. Został zabity strzałem w głowę. Rosjanie pogrzebali zwłoki, nie zastanawiając się, dlaczego w zatłoczonym bunkrze przebywał sobowtór Hitlera. Dlaczego go zastrzelono. Później znaleziono zwęglone zwłoki, które uznano za zwłoki Adolfa Hitlera i Ewy Braun. Na dziedzińcu leżały też ciała Józefa Goebbelsa i jego żony oraz sześciorga dzieci. Kancelaria Rzeszy odkrywała swe ponure tajemnice, choć do dzisiaj nie udało się ostatecznie ustalić, jak zginął Adolf Hitler i co stało się z jego żoną, Ewą Braun. Zrujnowane miasto pogrążone w wojennym chaosie dawało dobre schronienie dziesiątkom i setkom hitlerowców. Uchodzili, zabierając ze sobą tajemnice, których ujawnienie miało im zagwarantować wolność i bezkarność. Czego NKWDziści szukali tutaj w Książu? Mogły to być prototypy tajnej broni, jaka powstawała w najtajniejszych niemieckich laboratoriach w czasie II wojny światowej. Prototypy rakiet, samolotów, może nawet czołgów. Ale trudno tego rodzaju znalezisk spodziewać się tutaj w zamku. Bardziej prawdopodobne, że były to dokumenty o szczególnej wartości dla III Rzeszy lub dzieła sztuki o ogromnej wartości historycznej i finansowej, ukryte tutaj, w zamkowych podziemiach. We wszystkich obozach jenieckich działały specjalne grupy śledcze poszukujące zbrodniarzy, a także naukowców i wysokich urzędników hitlerowskich. Stawką była ich wiedza.
Powiesz wszystko? Czy zaczynamy od początku? No.
Ilu was było w samochodzie?
Czterech.
Kto dowodził?
Kapitan Werner Lisker z 75. Pułku Piechoty.
A ile było skrzyń?
3.
Ciężkie, potrafisz określić, ile ważyły?
Były ciężkie, ale ja nie wiem, jaką miały wagę.
Domyślasz się, co w nich było? Widziałeś to może? Pokaż, dokąd dojechaliście.
NKWD wszelkimi środkami wymuszało zeznania na schwytanych Niemcach, jeńcach, urzędnikach, ludziach, którzy mogli cokolwiek wiedzieć o zakopanych wartościowych przedmiotach. A potem, kiedy NKWDziści uchwycili ślad, szli po tym śladzie do dołów ledwo zakopanych, czy do ścian, na których jeszcze nie zdążył zastygnąć cement. Powróćmy więc do pytania, czego szukali w Książu? Odpowiedź, pierwsza odpowiedź, wydaje się być zawarta w archiwach, w Bundesarchiv w Koblencji. Od lata 1943 roku zamek w Książu miał być składnicą akt, i to nie byle jakich, SS, Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy i Wydziału Drugiego, prawdopodobnie Abwehry. Zamek miał otrzymać kryptonim Brabant 1. Czyżby papiery, dokumenty, archiwa niemieckie miały tak wielką wartość dla Rosjan? Tak, zawierały bezcenną wiedzę o ludziach, których należało ukarać za zbrodnie, o ludziach, których można było wykorzystać jako agentów powojennej Europie, o planach niemieckich organizacji. To była wiedza cenniejsza niż złoto. Tak radziecka propaganda przedstawiała powojenną rzeczywistość. Radzieccy żołnierze na ulicach Berlina rozdają chleb głodnym mieszkańcom. Zapewne zdarzały się takie przypadki. Sytuacja w zniszczonym mieście, pozbawionym wody, gdzie pożary strawiły zapasy żywności, była dramatyczna. Ci ludzie mogli przeżyć tylko dzięki pomocy zwycięzców.
Radziecki komendant miasta określił normy wyżywienia. Tygodniowe racje chleba, tłuszczu, mięsa i cukru. Niewiele, ale dawały szansę przeżycia setkom tysięcy ludzi. W tym samym czasie radzieckie ekipy przystąpiły do rozmontowywania i wywożenia niemieckich fabryk. Do końca maja wywieziono zakłady Zeissa. Związek Radziecki uważał, że ma do tego prawo zwycięzcy, który zapłacił straszliwą cenę za powalenie nazizmu. Niemieckie wojska zrównały z ziemią 1700 radzieckich miast, 70 tysięcy wsi i osiedli, 32 tysiące zakładów przemysłowych. Ale z Niemiec do Związku Radzieckiego jechały też inne pociągi. O ich zawartości wiedziała tylko grupka wtajemniczonych i to z najwyższych szczebli radzieckich władz. Na przykład generał Władimir Kriukow, zastępca dowódcy radzieckich wojsk okupacyjnych w Berlinie. Aresztowano go w marcu 1946 roku i przewieziono do Moskwy, gdzie przez kilkanaście dni był intensywnie przesłuchiwany, zanim wprowadzono go do gabinetu zastępcy ministra spraw wewnętrznych Wiktora Abakumowa. W lustrze obok biurka dostrzegł swoje odbicie i wydawało mu się, że widzi obcego człowieka, starca z siwymi włosami. Po to ustawiono lustro, żeby przesłuchiwany mógł widzieć, jak się zmienia, jak opuszczają go siły. To był dodatkowy chwyt, który miał złamać podejrzanego.
Oj, bieli. Ukażę sobaczych synów. Ale wiecie, jak ukażę jednych, przyjdą drudzy. Zezłoszczą się, że przez was ukarano kolegów. No, was oszczędzą, a na waszej żonie się skrupi. Wy przecież macie piękną żonę, piosenkarkę. Chcecie, żeby Lidia Rusłanowa zęby straciła? Piosenkarka? Taka sławna? O. I bez zębów? Jak będzie śpiewać?
Unieszczęśliwicie kobietę. Wstyd, generale.
Czego ode mnie chcecie?
A widzicie, obywatelu generale, zaczynamy rozmawiać. No, to powiedzcie, w jaki to sposób w waszym mieszkaniu w Moskwie znaleziono 123 obrazy, bardzo cenne. Na przykład dwa obrazy Rublowa, jeden Chagalla, jeden Cranacha i tak dalej. Niezły majątek. Hmm? Znaleziono 700 tysięcy rubli. Dużo. Skąd to macie? Szkoda żony. Po co kazać cierpieć kobiecie? Mam dostatecznie dużo dowodów, żeby ją także wsadzić na długie lata. A zatem, skąd macie ten majątek?
Z Niemiec. Od generała Tielegina, zastępcy Żukowa.
Kiedy wam przesłał i za co?
Moja żona była na występach w Niemczech dla naszych wojsk. To znaczy śpiewała patriotyczne pieśni. Wszystkim się bardzo podobało. Marszałek Żukow nawet dał jej order. Często w naszym towarzystwie przebywał generał Tielegin. Pewnego dnia, kiedy był mocno pijany, zaproponował, żeby przywiozła dużą przesyłkę do Moskwy. Powiedział, że ma wiele skrzyni z ubraniami, rekwizytami i takiej gwiazdy nikt nie będzie sprawdzał. Zgodziliśmy się.
Co było w skrzyniach?
Biżuteria, obrazy, dywany.
Podpiszecie zeznania. Wyprowadzić. Łączcie z towarzyszem Berią. Ławrenti? Mamy dowody, że Żukow kolekcjonuje dzieła sztuki w Niemczech i przywozi je do kraju. Trzeba zrobić rewizję w jego domu i daczy. Tak jest.
Marszałek Georgij Żukow kierowany był na najtrudniejsze odcinki wojny. Obronił Leningrad, wygrał bitwę pod Moskwą. Koordynował działania frontu w czasie bitwy stalingradzkiej pod Kurskiem. Dowodził wojskami pierwszego frontu białoruskiego podczas operacji warszawskiej i berlińskiej. Kierował bezpośrednio zdobyciem stolicy Niemiec. 8 maja w imieniu Związku Radzieckiego przyjął bezwarunkową kapitulację Niemiec, a potem dowodził radzieckimi wojskami okupacyjnymi w tym państwie. Stalin zdecydował się zlikwidować Żukowa. Bał się jego wojennej sławy i wpływów, a zeznania Kriukowa miały umożliwić aresztowanie marszałka. Tym bardziej, że w styczniu 1948 roku w wyniku rewizji w mieszkaniu i daczy marszałka znaleziono 50 wielkich kufrów z biżuterią, 55 arcydzieł światowego malarstwa, zastawy stołowe, futra i drogocenne dywany. Jednakże plan Stalina nie powiódł się, gdyż za Żukowem wstawili się najwyżsi dowódcy. Skończyło się na konfiskacie majątku i odesłaniu do Swierdłowska. Najwyżsi dowódcy radzieccy bogacili się, zbijali fortunę na wojnie. Podobnie zresztą jak i dowódcy amerykańscy czy brytyjscy. Takie jest prawo zwycięzcy, ale o tym się nie mówi i historia niewiele na ten temat wie. Jednakże specjalne grupy NKWD nie rabowały. Ich zadaniem było poszukiwać przedmioty, dokumenty, ludzi i dzieła sztuki. Gdy je znaleźli, mieli dostarczać do Moskwy. Te zdjęcia zrobiono na poligonie w Kazachstanie w 1947 roku. Trwają przygotowania do startu rakiety balistycznej R-7. Podobieństwo do niemieckiej V2 jest uderzające. W istocie była to wierna kopia V2. Radzieccy konstruktorzy wykorzystali plany, części i wiedzę niemieckich naukowców schwytanych i osadzonych w radzieckich obozach. Tak zaczynała się radziecka droga w kosmos. Te zdjęcia zrobiono na poligonie w Nowym Meksyku, gdzie odbyła się pierwsza próba rakiety będącej amerykańską kopią V2. W tym eksperymencie wziął udział sam Wernher von Braun, konstruktor V2, który w 1945 roku oddał się w ręce żołnierzy amerykańskich wraz z kilkoma ciężarówkami dokumentów i najbliższymi współpracownikami. Tak zaczynała się amerykańska droga w kosmos.
Startuje pierwszy radziecki samolot rakietowy. Przy jego konstrukcji i budowie wykorzystano niemieckie osiągnięcia i doświadczenia, a w radzieckich biurach konstrukcyjnych pracowało około 5000 niemieckich inżynierów i techników. Radzieckie myśliwce MiG-15 skonstruowane w 1947 roku układ skośnych skrzydeł zawdzięczały osiągnięciom niemieckich konstruktorów z zakładów Dorniera. Takie przykłady można mnożyć. Czego poszukiwali NKWDziści w zamku w Książu? Przebywali tutaj przez ponad rok, od 8 lub 9 maja 1945 roku. Poszukiwali ludzi, którzy mogli cokolwiek na temat zamku wiedzieć. Poddawali ich przesłuchaniom, czasami bardzo okrutnym. Przeszukiwali podziemia, burzyli ściany. Czego szukali? Co znaleźli? Być może tutaj, w tej sali jest odpowiedź. Mówi się, że ta sala została przygotowana przez Niemców w 1943 lub 1944 roku do przyjęcia bursztynowej komnaty. Ta hipoteza wynika z identycznych wymiarów tej właśnie sali i bursztynowej komnaty. Czyżby więc NKWDziści szukali bursztynowej komnaty tutaj w zamku, w podziemiach zamku Książ? Czyżby bursztynową komnatę znaleźli? Carskie Sioło. Tu w wielkiej sali pałacowej letniej rezydencji carów Rosji w 1755 roku rozpoczęły się prace przy montażu bursztynowych paneli, podarowanych kilkadziesiąt lat wcześniej Piotrowi I przez pruskiego monarchę Fryderyka Wilhelma I. Wzbogacone o 24 weneckie lustra, wenecką mozaikę, świeczniki i płaskorzeźby stworzyły urzekające piękno, które dzisiaj możemy sobie wyobrazić, patrząc na komputerową rekonstrukcję sali, którą nazwano ósmym cudem świata. W lipcu 1941 roku wojska niemieckie podchodzące do Leningradu opanowały Carskie Sioło. Pociski zamieniły pałac w ruinę, lecz bursztynowej komnaty już tam nie było. Została zdemontowana i wywieziona do Królewca. Gdy po zaciętych walkach w nocy z 8 na 9 kwietnia 1945 roku do miasta weszli radzieccy żołnierze, nie znaleźli już śladów bursztynowego skarbu. Dalsze losy tego arcydzieła o wartości szacowanej na 300 milionów dolarów pozostają zagadką.
Czy możliwe jest, że wcześniej, w obawie przed alianckimi bombowcami, Niemcy wywieźli bursztynową komnatę daleko od frontu, w bezpieczne miejsce, jakim mógł się im wydawać Książ? To jest radarowa mapa skały, na której stoi zamek Książ. Jakby elektroniczny przekrój tej ziemi. I tutaj, na głębokości 23 metrów, widać coś, co może być betonowym tunelem o szerokości około 4,5 metra. A więc 23 metry tutaj pode mną biegnie betonowy tunel. Jak się do niego dostać? Niełatwo jest przebić się przez 23-metrową skałę. Gdzie szukać wejścia do tego tunelu? To jeszcze jedna z wielu tajemnic zamku w Książu.